Dobra, Star Park, jesteśmy Bad Randoms i dzień dzisiaj popsujemy. Dobra zabawa, przytrzymasz, możesz coś zrobić tutaj wszystko tu. Od mistycznych do Doliny Kresy, niebezpiecznie z szalem Stu. Wywalony z śniegu hotelu, skopałem gry, ale wcale nie mam żalu. Czemu tak się dzieje wciąż? Mija kolejny dzień z życia randoma. Bez skilla, bez skilla, bez koordynacji. Nie ma cela i nie ma racji. Jesteśmy Bad Randoms, nie słuchamy tu nikogo. Trzech trolli, nie przed nami kontroli. Bad Randoms, dlaczego nas nie widzą? O, nie szukamy tej kumpli, to cię może zaboli. Myślisz, że jesteś kozakiem, ale przy nas jesteś mięczakiem. Więc wynoś się stąd i nie współpracujemy, nie. Mam tę grę gdzieś, tylko psuję ci krew. Nagrodę za mnie dają, wszyscy na próżno do mnie strzelają. Znowu chcesz mnie podstępem pokonać, nie zaczniesz już tu kumpli, już mi się nie podoba. Bez skilla, bez skilla, bez koordynacji. Nie ma cela i nie ma racji. Jesteśmy Bad Randoms, nie słuchamy tu nikogo. Trzech trolli, nie przed nami kontroli. Bad Randoms, dlaczego nas nie widzą? O, nie szukam tej kumpli, to cię może zaboli. Tkwisz tu z nami, my tkwimy tu z tobą. Tamten tylko zły ba, a szalony Stu. Gdy nadziei brak, gdy grasz nie ak, to przez przegranie czujesz smak. Najgorsze randomy, Star Park. Najgorsze randomy, Star Park. Wygrana czy przegrana, mamy to gdzieś. Życz czy nie, i tak jesteś śmierć. Jesteśmy Bad Randoms, nie słuchamy tu nikogo. Trzech trolli, nie przed nami kontroli. Bad Randoms, dlaczego nas nie widzą? O, nie szukamy tej kumpli, to cię może zaboli.